Cześć moi drodzy, dzisiaj sprawdzimy sobie, jakie są wymagania do gry Days Gone. E, Z tego względu, że właśnie ta gra dopiero co wychodzi na e, Steama, dzisiaj ma swoją premierę, wcześniej można było w nią pograć na PlayStation i nie każdy wie, jakie wymagania aktualnie posiada ta gierka, więc sprawdzimy sobie aktualnie i podsumujemy na szybko aktualnie jej e, wymagania. Minimalne, zalecane, jaki powinniśmy mieć sprzęt, aby ta gra chodziła nam w miarę płynnie. Przy okazji, moi drodzy, w opisie tego filmu, który aktualnie oglądacie, macie rekomendowane zestawy komputerowe, które umożliwią Wam płynną grę właśnie w grę Days Gone. No ale dobra, moi drodzy, początkowo co musimy mm, posiadać w naszej maszynie, żebyśmy mogli jakkolwiek grać w nią na e, wymaganiach e, minimalnych. Oczywiście w tym przypadku system sześćdziesięcioczterobitowy Windows dziesięć. Jeśli chodzi o procesor, no to mamy i pięć dwa tysiące pięćset K, ewentualnie A M D F X sześć tysięcy trzysta. No w tym przypadku, jak wiadomo, to są procesory, które już mają swoje lata, e, także tutaj troszeczkę już czasowe. Natomiast jeśli chodzi o pamięć operacyjną, no to minimalnie te osiem gigabajtów pamięci operacyjnej musimy mieć. E, grafika w tym przypadku jest to G T X siedemset osiemdziesiąt, e, niby zalecana jest trzy gigabajtowa, no dużo tej pamięci operacyjnej ma ta karta, e, przynajmniej wymagają niby na minimalnych ustawieniach dość sporo pamięci, e, w tej karcie, mimo że ta karta w sumie siedemset osiemdziesiąt już też swoje lata ma. No i moi drodzy, dalej mamy ewentualnie jeszcze, a jeśli chcemy, to alternatywę R dziewięć dwieście dziewięćdziesiąt w wersji czterogigabajtowej. Natomiast jeśli chodzi o miejsce na dysku, jest to siedemdziesiąt gigabajtów. No ale dobra, sprawdźmy sobie aktualnie, jak wygląda sytuacja w przypadku wymagań zalecanych. Jeśli chodzi o wymagania zalecane, w tym przypadku oczywiście mamy poprzeczkę troszeczkę wyżej, albowiem, moi drodzy, potrzebujemy aktualnie w tym przypadku i pięć cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt K lub ewentualnie alternatywy właśnie w postaci Ryzena, jest to w tym przypadku Ryzen, e, piąta generacja tysiąc pięćset X. E, jeśli chodzi o pamięć operacyjną, no to już zamiast ośmiu gigabajtów potrzebujemy tych gigabajtów szesnaście. Jeśli chodzi o grafikę, no to już zamiast G T X siedemset osiemdziesiąt e, potrzebujemy aż G T, G T X tysiąc sześćdziesiąt, a Radeon R dziewięć, e, dwieście sześćdziesiąt został zastąpiony tym, tym samym R X M pięćset osiemdziesiąt. Także, moi drodzy, tak to mniej więcej wygląda. Takie wymagania powinniśmy spełnić, aby pograć w grę na odpowiedniej ilości F P S-ów, w tym przypadku czy na wym-, wymaganiach minimalnych, czy na wymaganiach zalecanych. E, oczywiście, tak jak wspomniałem, w opisie tego filmu macie, e, różne zestawy komputerowe w różnych kwotach, które pozwolą grać w ten tytuł, e, oczywiście na dobrej płynności. Listę podzespołów, które aktualnie widzicie, też macie w opisie tego filmu. Ja się z Wami żegnam, moi drodzy, miłego dnia, cześć!